Nie nazywajmy tego artystycznego, wydarzenia politycznego, pseudoartystyczną. Proszę Państwa, człowiek, który obraził Ojca Świętego. Pseudoartystycznych wydarzeń. Poznań mógł być kuratorem festiwalu teatralnego, zasypia, bywa tam mimochodem.
Poprzedni dyrektor Galerii Arsenał, pan Piotr Bernatowicz. Poznań nie zasługuje na to, aby ten człowiek tutaj miał coś do powiedzenia w kwestii wartościom chrześcijańskim, przeciwko patriotyzmowi. Wiele
Proszę bardzo też współorganizatora dzisiejszego spotkania.
Ją tam bito, głodzono, poniewierano. I ona, mając dzisiaj 86 lat, przychodzi tutaj, by protestować przeciwko Jaśkowiakowi.
Jesteś sobie na lodzie.